Nim skończyłem tą wolierkę, już troszeczkę zacząłem ją przerabiać. No, pierwotnie miała być właśnie tutaj siatka, natomiast na pewno teraz zechcę sobie wpuścić papugi. O nich jeszcze wcześniej wam nie mówiłem, ale chcę sobie wykorzystać po prostu tą górę, bo woliera, jak widzicie, jest duża. dwa i pół metra ma wysokości po tamtej ścianie, więc jest na pewno miejsce, by wpuścić papuszki. Kaczuszki będą na dole, malutkie, niefruwające, więc cała, cała góra może być wykorzystana właśnie dla papug. W związku z tym, że będą papuszki, to muszę gdzieś zawiesić im budki lęgowe. To jest jedna rzecz, a dwa, z kolei chciałbym troszkę zabezpieczyć już przed zimą, dlatego że tutaj będę miał z tej strony właśnie będą wiatr z zachodu, no tu będzie wiało na pewno, u nas są te częste wiatry właśnie i zabudujemy tą ścianę, przed którą stoję, i tą drugą. Po to tylko, żeby stworzyć taki po prostu dla nich kąt. O takiej właśnie ściance mówiłem, może odsunę się troszkę dalej, będzie lepiej to widać. Taki kąt właśnie chcę im zasłonić. Z drugiej strony jednak pomyślałem, że zabiorę za dużo światła, więc e, środek i tą ostatnią ściankę troszkę tylko od góry przysłonię. Wiadomo, papugi będą siadać bardziej na górze, a nie na dole, więc dół zostawię. Niech te światło i powietrze im wpada. A z kolei przysłonię górę tak, żeby zostawić na szerokość siatki. Siatka ma metr, więc taki kawałek, takie okienko im zostawię z tej strony. Dokładamy deskę. Znaczy dwie deski musimy dołożyć, bo jak widzicie, siatka tu nie łapie. Chcieliśmy ją metr. Tu akurat nam wychodził ten kawałek siedemdziesiąt siedem centymetrów, było wężej, więc w ten sposób nie my dołożymy deskę jeszcze jedną, żeby to przymocować, natomiast tu, żeby już nie zasłaniać od góry i od dołu, to siatkę położymy w drugą stronę. Tu akurat jest zostawiony metr między słupkami, czy będzie nam dobrze to pasowało. Już mamy środkową ścianę. Tak będzie wyglądać. Tu będzie troszeczkę ta pierwsza ścianka. Jak widzicie, o te dwie deski dwadzieścia osiem centymetrów większa po prostu, dłuższa, dłuższa, więcej siatki będzie, także będzie więcej tego światła. Dokręcamy już, jak widzicie, blaszkami. Od środka to wszystko mocujemy, także już ścianę będziemy mieli gotową. A tak wygląda już gotowa ściana od tej strony. A myślę, że przyzwoicie to wygląda, trzeba tylko oczywiście pomalować jeszcze.
Tu mamy drugą stronę, od środka pokazuję. Także też w ten, w ten sam sposób zrobiłem, bo szkoda było mi siatki. Hmm, ciąń po prostu dużo by nachodziła na jedną, na drugą stronę, więc dołożyłem trzy deseczki. A siatka mi się już kończy, tak szczerze powiem, więc muszę troszeczkę gdzieś da to trochę zaoszczędzić, nie marnować jej. A to wygląda od strony zewnętrznej, od której ja będę właśnie chodził. O, tu całkiem, całkiem ładnie wygląda. Wiadomo, deski tutaj są, jak widzicie, strugane, frezowane kanty. No gładziutkie, jaśniutkie i <laughs> no dużo, dużo lepiej jak od środka. Tam już desek nie strugałem z tego względu, że nie chciałem tego materiału po prostu ścieniać, bo jednak z dwóch stron ostrugać deskę, to ci ucieknie po dwa milimetry, jak nie lepiej czasami. Zależy jaka ta deska, jak jest ścięta, jak jest yy, troszeczkę krzywa, to trzeba bardziej ją zbierać, więc szkoda. Deskę ciąłem, yy, przepuszczałem sobie teraz na dwa, cztery, dwa, pięć, więc no taka dosyć gruba deska będzie, więc będzie na pewno dłużej stała, tak by musiał mieć dwadzieścia jeden milimetrów, więc troszkę by uciekło. Czyli tak to będzie wyglądać. Tu sobie oczywiście jeszcze, nie wiem co zrobiłem, zacząłem sobie krokiew jedną wrzuciłem, zobaczyć jak to będzie wyglądało. No ale krokiew już pokażę w następnym odcinku, bo to będzie troszeczkę też tutaj więcej zabawy z tym wszystkim. Tu z przodu zostały nam tylko drzwi, jak widzicie. Drzwi zostawię jednak w całości, wcześniej mówiłem, że będę coś dzielił. No troszkę będą za wysokie, ale dać z kolei siatkę, obniżać tam dwadzieścia centymetrów, potem prawie że na czworaka wchodzić. Chyba to bez sensu. Coś pokombinujemy, coś pomyślimy, jak to zabezpieczyć po prostu, żeby nam no nic nie zwiało przy otwieraniu tych drzwi.